Pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam Was i mamy dzisiaj trudy Ewangelii duże, bo jest mowa o naszych nieprzyjaciołach, o miłości nieprzyjaciół. To są najtrudniejsze fragmenty z Ewangelii, a jednocześnie Pan Jezus, jak o tym mówi, to mówi to tak, że chcemy tak robić. Mówi w sposób inspirujący. I czytamy tak. Miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Tak będziecie synami Ojca waszego, który jest w niebie, ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi i On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Najprawdopodobniej, gdybyśmy mieli wpływ na Boga, to byśmy zrobili tak, że słońce świeci nad dobrymi, a nad złymi nie świeci. Że deszcz spada na tych, którzy są sprawiedliwi, a na tych, którzy są niesprawiedliwi, to na ich pole albo jest susza, albo powódź. Ale nie tak, jak być powinno, żeby coś rosło. Żeby człowiek doświadczył kary za to, co zrobił, albo za to, co robi. Tymczasem Bóg, Pan Jezus to pokazuje, że nas przemienia miłością. On tak przemienia. Słońce Jego świeci nad dobrymi i nad złymi. Deszcz Jego pada na dobrych i na złych. Nie robi wyjątku. On po prostu kocha i czeka. Kocha i czeka. I czasem się nie doczeka nawrócenia. Ale to nie sprawia, że Bóg przestaje kochać. Byśmy tak chcieli. Daję ci pięć lat i masz się nawrócić. Albo daję ci dziesięć lat, jak nie zmądrzejesz, to się rozwodzę. To jest nasze myślenie, to jest po ludzku. Ja już mam dość, to jest za dużo, ja chcę żyć dla siebie, chcę, żeby mi było dobrze, więc się na coś nie zgadzam i koniec. To jest nasz styl myślenia. Styl myślenia Boży jest zupełnie inny. On po prostu kocha i czeka, jest cierpliwy, bo miłość cierpliwa jest. Ta logika Boża bardzo trudna. Możemy się dzisiaj jej przyjrzeć i tak tacy nie będziemy. Możemy próbować, możemy w to wchodzić, możemy iść za Jezusem, współpracować z Jego łaską, żeby tak samo próbować jak Jezus. Ale spotkamy nasze limity, nasze nerwy, że nam puszcza w środku wszystko i się gotuje, bo ktoś znowu zrobił odwrotnie, obiecał już, że będzie inaczej. Bóg go kocha, a ja często nie potrafię.
Pomyślmy sobie dzisiaj o tym, że źródłem miłości, jedynym źródłem miłości jest Chrystus. I to On nas uczy kochania i pierwszy pokazuje, jak kochać. Błogosławię Wam na refleksję o miłości nieprzyjaciół. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Życzę każdemu z Was pięknego dnia, przygotowań do wakacji, do urlopów. Niech to będzie piękny czas. Niech słońce gości w Waszym sercu. Podnośmy często oczy do góry, aby budzić nadzieję. Do zobaczenia.